Witam, jestem Muzin osiem siedem sześć, a tutaj jest ze mną Lux, czyli Czarna Kobra,
Witam.
Master G, zabójca Master, y, jako
Nara.
i zakuty w zbroję Jace jako Sunny. Przedstaw się, mój brat.
Słoneczko.
<laughs> Dobra, zac- zagramy w Lola.
Dobra, więc w przeciwnym teamie mamy Jaxa, który pójdzie pewnie na topa. Nie mają jungli, Anivia pójdzie na mida, a Mumu powinien iść w jungle, ale jest zbyt, zbyt głupi, żeby...
No, za bardzo idiotą jest.
To nie ranked.
Bo Amumu według mnie tylko na jungle powinien iść, Ashe to bot pewnie, Master G pewnie pójdzie na topa.
Aj.
No, zgadzam się z tym.
Znaczy oni mają, oni
Ale
A pochwalcie się.
mają ten głupio, bo tylko mid i Ashe są ranged attack, a my mamy e, chyba trzech ranged attack. Wiecie, co to ranged attack chyba, jo? Czy muszę wam tłumaczyć?
No, pochwalcie się, kto idzie na co.
Dobra.
No to ja też zacznę nagrywanie.
Ja,
ja pójdę z, na topa z moim bratem Arturem samym.
Dobra.
ja pójdę na mida, tak, popuszuję ich i zniszczę.
Okej, idziemy.
Dobra.
A nie, ja nie mogę nagrywać, mi za bardzo
Jak widać, y, Jace'em gra Artur, y, no, a ja gram Nocturnem.
Witaj w Summoner's Rift.
Y, Kobra gra y, Luxem.
J J M.
Y, Master G idzie dopiero teraz.
Master G, no idziesz.
Może
Idę i...
Ej, Master, idziesz na bota, no.
Czemu ja z jakimś nobowskim ruskiem jestem?
Tak.
Pasuje ci do siebie.
No właśnie.
chodź, wbijam do krzaków, albo nie wiem.
Nie obrażaj Rusków, najlepsi gracze.
No właśnie.
<laughs> Właśnie, Ruscy to są ci mistrzowie świata.
Idę na awka, bo jestem prosem, bo to jest błąd.
Tak, na serio, mają mistrzów świata.
Sekund do pojawienia się.
The Moscow Five.
Mamy Aszę i Cona.
Nie oglądacie mistrzostw?
Czekaj, skampimy się tutaj, dobra? Skampimy się.
Czekaj, ściszę gra.
Dobra, idę.
Dobra, człowieku. Po czemu potek nie brałeś? Dobra, nieważne, nie będę się przypierdalał. Dobra.
No.
Mm, Amumu.
Czekaj, poczekamy sobie.
Świetnie, Amumu.
Ma master na topa, prawda?
<laughs> Haha, potków nie kupił.
Master jest pro na topa. Master idzie na topa.
Widzę, że jakiś... Tylko, ej, kto jeszcze tutaj u nas jest? Lux.
Yy, Aszę i
Ej,
Pojawiły się stwory.
Amumu.
Lejo, co ja mówię?
nie, nie gram z tym nobowskim ruskiem.
What the fuck. A...
Przecież to jest jakiś ułom.
Dobra, ogarnij się. Człowieku, W W jest dobry.
On grać nie umie.
No. Nie korzysta z lifestyle'u.
Dobra, nie przezywajcie, że się nie umiecie grać.
Ja muszę wykierować ich wszystkich, bo wiecie, ja... No wiecie, muszę wykierować wszystkich, jo?
Jo, jo, jo,
No.
No.
jo.
No.
No, oni nie wiedzą, co to znaczy. Po... Możecie się teraz śmiać. <laughs> Muszę wykierować grę. No dobra.
Chyba ja, bo ja jestem prosem.
Ja, ja wiem, co to znaczy, ha, ha, ha.
Aha, a co?
A czemu mam mówić im?
Pierwszy raz hit.
Dobra, wow, wiesz, co to znaczy wow.
Na kogo się wbijamy?
Na razie na nikogo.
Nie wiem, na wszystkich, bo jestem prosem.
Czekaj, trochę problemu mamy.
I jesteś bardzo skromny.
Wiem, że
I bardzo, mm, bardzo uatrakcyjniasz y, film Patryka, co nie?
Wiem, że jestem prosem.
Ale głównym też, więc
No wiem, że jestem prosem.
Jest coś...
Dobra, Aszka już ma low H P. Beka się.
beka się, y, bo nie kupiła potków, co trzeba zrobić nasze.
Też mam low H P.
No, no, aż trzeba po, po, po...
A nie, będzie chyba defowała.
Sytuacja, sprawdźmy, jak tutaj idzie. Tutaj też dobrze jest.
Dobra.
Tak.
I combo na Jace'a do harasowania only.
A raczej nie.
Ale te, te, też robi się ładne killa.
Zdradźmy Jace'a combo.
No ejku, widzieliście, robi się tą e, na kuszy.
Dobra, dobra.
Lol, kusza. E,
Yes, first blood!
Dobrze.
jest! Najgorszy z nas zabił, jej.
Co to było?
<laughs>
Śmiejcie się, ludzie, śmiejcie.
O, nie, nie fidujcie, ej.
Ej, lol, jak smurfka, ej.
Ej, nie fidujcie. Ale Patryk chyba i tak, jak wygramy
Ale jak mam z tego?
Dobra, to nic, to tylko gra, jeju.
Dobra, ja cofam.
mistrzowskiego ga.
Ej, patrzcie, jak mam z tego, z tego mastera.
Tak, tak.
Jeszcze się dzisiaj nafidujemy.
Ej, uważaj, uważaj. Jakby straszę.
U, nie udało się.
Ja, ja to zrobiłem specjalnie, nie trafiłem, żeby go odstraszyć.
Na kogo się wbi... Na kogo się wbijam?
A ty lepiej last hituj, Patryk. Jeszcze się nie wbijamy.
Ups, dwa last hity.
Last hity.
Wezmę sobie W, yy, mroczny całun, bardzo przydatny.
Hity, młody. Oh my god, oh my god.
Tak.
To będzie dobre. O kurde. Aj. A czemu cię...
Jest dobrze.
Dobra, prawie zabiliśmy, jest dobrze.
Ledusiu, radzisz se nam idzie?
Coś.
I nie słychać cię, gościu.
Yy, radzisz se nam idzie?
Jest dobrze.
No.
Coś to wszyscy.
Ładny last hit.
Ło!
Masz low mana i low H P, to więc...
Wiem. O many się bardziej martwię, bo mam potki, jo. Um, fuck.
O, spoko. Ja ci będę tutaj trochę ratować.
Czekaj, chodź, chodź tu, chodź tu. Nie, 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 nie. Nie opłaca ci się. Ej, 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 o, mówiłem.
Korty wierzchołku!
O tym mówiłem. Dobra, skarasowałeś go tam.
Ale dobra, dobra, dobra.
Oj.
O, fajnie.
Jest dobrze, jest trzy dwa na razie.
W W. Nasz piesek.
A jednak ten Rusek to nie jest aż taki zły Rusek. Ale zawsze to.
Wejdę do krzaków i sprawdzę, jak sobie wszyscy radzą.
Mudzinczek.
Tutaj czarna kobra nawet nice, nice. Tutaj Master G jest poharasowany moc, bardzo mocno.
Tak, a, a Anivia mnie ciągle stunuje.
Jest wszystko dobrze.
Czekaj, potka sobie wezmę.
Aha, bo ja się umiem leczyć. Nie przewidziałeś tego.
Jo.
A i właśnie taki dodatek dla twoich widzów.
Wow.
Ja gram przeciw Polakowi i Polak nie umie grać Anivią.
LOL! On też nagrywa. Ale, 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 ale.
Oho!
<laughs>
O, good damage.
Kra- kradnie twój mecz.
Używaj trochę młota.
A jakby co, to ja nie nagrywam.
Ja na wbitki tylko robię młota i na ucieczki, bo można ładnie z E odpychać.
Czy pogrzyba ci? A, no spoko.
Artur uczy i edukuje.
A ja robię A P A D.
Aha, ale są wakacje.
Dobra, zaraz się ładnie wbijemy tutaj na na przykład Amumu lub Asha i będzie kill. Będzie kill, bo mają low H P.
Tak.
I last hituj.
I potem opijemy to, tak, prawda, w połowach.
No tak, tak.
Tak.
Nasze minionki zaraz przyjdą, zaraz będzie dobrze. Okej, możemy zwalić minion.
Kurde, tego Jaxa bym sobie pocisnął.
Tak. Ja cię, Aniwiasz tak się boi o manę, że sobie bierze pot.
Człowieku, jesteś tu gwiazdą.
Mamy przewagę.
Musisz, musisz mieć więcej last hitów ode mnie.
O.
Popatrz, masz tylko cztery last hity, no, człowieku. Muszę was wykierować, ej.
Bo ja jedenaście.
Dobra, nie trzeba być mistrzem z last hitami.
<laughs>
No.
Uwielbiam to.
Hmm. Zaś to mi zrobiłeś.
Aj.
Zobaczymy sobie, jak radzi Nocturne, tak? Pan Słoneczko też sobie radzi bardzo dobrze.
No dobra, Rusku. Chodź. Zabijasz go. Jesteś tu gwiazdą.
Ciekawe, jak sobie radzi
Fuck!
Jezus, Rus.
Nocturne.
Ej! Czemu
Zdobywaj też trochę killi, no.
Ale no, ale człowieku, ty tu jesteś gwiazdą, ty nagrywasz.
No fajnie.
Ja, ja muszę ci dać killa. O.
No właśnie.
Nie trzeba dawać killi. To jest gra tylko.
Trzeba.
Po prostu staraj, sta, ja się tylko staram, żeby inni mieli killi.
Muszę cię wykierować. O, ale pada, lo. My, my, y, z Warszawy tutaj u nas
What?
Dobra, dobra,
pada.
What
dobra sprawa
O
the
jest na top, na bocie.
człowieku, więcej last hitów. No, dobrze, last hituj. Sobie.
Jeśli coś, to u mnie może szumić, bo mi
Dobra, i się wykieruję.
Bo ja jestem medykiem i się medykuję, ha, ha, ha.
właśnie zaczęło padać.
Dobra.
Ha, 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 ha.
Okej, niedługo ulti będzie ładne.
Dobra.
Yy,
Jak, jak na szóstym poziomie się bekaj. A ja to utrzymam.
Ej, sy, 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 sy. Dobra, Anivia dała Warda. Ładna.
Patryk, jak to będziesz szósty level, ale nie, ty musisz mieć last hity, człowieku.
No, no!
Ja ci nie dam.
Cofaj, cofaj, Rusku!
No, dobrze. Ma, miej te last hity, człowieku.
Duszę.
Co ten Rusek robi, no?
Ten co?
dobra, nie musisz mi dawać killi, bo...
Muszę, te, te, muszę cię też wykierować.
Nie.
Wiecie co? Zmienię sobie.
Ej. Ej!
Wiecie co, jak ja się wbiję, to będzie zajebiście.
Ej, za... Ja za...
Ty.
A mam.
Ej, szkoda, że nie kręciłeś mnie właśnie.
Ej, co ja zrobiłem przez przypadek ulta?
Ej, dobra, yy, jak ty masz takie low H P, to i tak, ale ja mam jeszcze, jeszcze nie mam szóstego levela.
Bekaj się.
Jak ten, jak oni będą cię harasować, to ja się wbiję i może będzie kill, coś takiego, nie?
W LoLu chodzi, żeby nie zginąć, a nie żeby zabić.
Okej, ulti mam, e, więc się bekać.
Dym, dym.
Nie, ja tobie pomogę, ja mogę harasować zwykle.
Tak, tak. Nie, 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 nie. Ja, ja nie mam many, nic nie zrobimy. Ty masz manę. A racja, ty masz manę, coś jeszcze zrobisz.
Nie, ja muszę... Nie, muszę ci pomagać, bo ty masz...
Wiesz co? Ja się lepiej skilluję tak nubsko. I, i uciekaj stąd lepiej.
Ej, Patryk.
Ej, uciekaj stąd, uciekaj stąd. Ja tu przetrwam, ty szybko idź, bo ja potrzebuję jeszcze trochę kasy. Ej.
Właśnie się boję, że nie przetrwasz, nie?
Ja, ja też mam na to.
Nie, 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 to przetrwam, przetrwam.
Ej.
Potrzebuję tysiąc trzysta.
Ej, Patryk, jeśli coś, to gaguj mi ani wie, bo ja ją nie, nieźle cisnę, ale mi
Nie martw się.
Dobra, będę trochę ci tam
uciekł.
Off-tanker potężny.
gankować, nie martw się.
Zaraz. Yy... Polecam robić go pod off-tanka.
Kogo?
Kogo to robi fotofan?
Nowy młot.
Ja polecam robić pod A D, tak,
Dobra.
Kogo?
e, no, no, tak.
Nie, on A D carry. On jest A D carry, wiesz?
Ale tak lepiej go robić A D carry, bo krwiopis, tłuczek, no taki trochę.
No, krwiopić to...
Spoko. Tutaj sprawdźmy akcję Luxa i Anivi.
Krwiopić można, ale lodowy młot zawsze trzeba.
Jak ci idzie Lux?
Bo...
Jest bardzo dobrze czy słabo?
Ej, zobaczysz, źle ci się gra.
Bardzo dobrze, tylko że teraz właśnie się
Źle ci...
Dobra, Patryk, wchodzisz, ja wychodzę.
zdenerwowała, bo...
Spoko.
Dobra, zestunowała mnie, a, ale pieprzę, tak.
Dobra, i ja idę po mój lodowy młot. Znaczy pożerać, lol.
Ja...
Nie jestem aż taki bogaty na razie.
Ha, tu.
A co ty składasz, panie?
Ja już berserkerki.
Jezus, jaki to jest, jaki...
Racja, masz Durana.
Dobra, K S, K S dupa.
Jeju, nie kłóćcie się o K S-y, ludzie. To jest bardzo...
Ja, ja, nie, ja nie będę ruską oddawać jakiejś weź.
To jest, ale to jest bardzo złe kłócenie się o K S-y. To jest najgorsza rzecz w lolu, nie?
Ja nie będę... Ja nie będę ruską...
Lol, ale ładnie. Ale ładna, ładnie Lux uciekła.
Dobra, y, trochę help.
Czy ona ma flesza?
Trochę przyda mi się helpa.
Co?
O kurde, nie, nie.
Lux, ty masz flesza? Mi się zdaje.
To ma flesza.
No ty, Lux.
A fuck.
Ja nie mam flesza. Ja mam
Dobra, możesz
O, to jak...
teleport za...
trochę przytrzymać linię, ja pójdę po dwójki, okej?
Dobra, ty, ja przytrzymam. Nie.
Pójdę po...
Ja, ja chcę mieć ten, mój dwudziesty siódmy level.
Pójdę po dwójki i ten, e, później zrobi, ja później robię tłuczek.
Okej.
Trochę sobie heala dam.
A dobra, jest good.
Jest bardzo dobrze, już macie tutaj rozwaloną wieżę, jest wszystko.
Aj, dziękujemy za S S. Tak ludzie, wiecie?
Tak. I
Może co?
Bardzo dziękuję.
teraz powinien być Bloodstone. Zaraz,
Nie chce mi się mówić.
No, harasujesz ładnie, harasujesz ładnie, Sani.
zaraz zabiję tą. A nie.
Ale u kogo był Jax?
Y, Na bocie.
Wcale nie u nas.
E, bo nie piszecie, czekajcie, napisaliście S S?
Ale on, ale on padł.
Lux napisała S S, ale wy nie.
Ej, ale ten.
O lol.
Padł. Ja nie piszę wtedy S S, wiesz?
Lol.
Czekajcie, no, no to się na kogo wbijamy, Artur?
Jeszcze się nie wbijamy. W early game.
Kurde.
Wkurzający jest ten skill, y, z- y, jak skacze na nas. Y, ten.
Oj, oh my god!
E, S S.
Jack, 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 Jack.
Ej, uwaga, Jax idzie na mida, uwaga.
Dobra, słyszałam właśnie.
No nie, na bota pójdzie.
Dobra, ładnie last hity zbotnięto.
Czekaj, chodź ze mną do krzak.
Nie na mida pójdzie.
Chodź ze mną do krzaków, to zrobimy akcję.
Ej, to ja, czekaj, z mota się wbiję.
Mówię, na mida pójdzie, bo mówiłem, bo Anivia ginęła nieźle i straciła tego, jak wiecie, kurde, że ona już nie mogła się zamienić w jajko.
Czekaj. Dobrze, good job.
My go.
No, good job.
Dobra, mieliśmy dwa trupy teamowo.
Good job.
Dobra. Team play, baby.
Tak.
Oj.
Na, na, ja napiszę tobie good job.
Hmm. A ja napiszę takie coś.
No.
Czekaj sobie na, na, na ósme.
Dobra, nie, nie, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, Patryk.
Ups, niechcący nie zauważyłem te e, minionów, że biją.
Padasz, śmieciu.
Czekaj, to ja pójdę po ten e, i itemki do tłuczka i trochę H P sobie regen, zro- re, regen H P sobie zrobię.
Dobra.
Ju, już e, ten e, w, e, W W ma już takie e, oblicze
pięć trzy jest.
No.
ducha, e, B, N dwójki, tarcza. No, postarał się.
Tak, postarał się, ale teraz musi junglować, bo się boi, że, bo, że na lejnie go rozwalą, prawda?
Dobra, ja tu ucieknę od Mastera. Ej, może zrobię...
A ty dziękuję ci za, za pomoc, ale i tak nie potrzebuję pomocy.
Dobra.
Y, dobra, w, y, jak Warwick nam pomoże tutaj na
I zginie.
Czekajcie.
midzie, to... Raczej kurde, przepraszam, pomyliłem się na topie. To będzie, to będą trzy trupy nawet. Bo on ma...
Nie, bardziej pójdzie na mida.
Znaczy Warwick... Czekaj, co zrobił Warwick? E, odporność na magię. A nawet nieźle, oblicze ducha. Tylko co teraz robi?
No mówię, że się
Y, Czekajcie, to może...
Tak.
Tylko tą tarczę do rana trochę niefortunnie zrobił.
Y... O, W W, W W jest do... Y, no, by mi...
O kurde.
O, sorry.
Ładna akcja, ładna akcja.
O fuck, Jax, Jax!
Aj.
Kurde, nic nie widzę ostatnio.
Aj, człowieku, goń go, goń go. Dogonisz go.
Y, Ten y, bardzo dobrze gra y, ten y, nasz kolega, choć nie kolega.
To było dobre, to było dobre. Znaczy, to.
Papierowy jar W.
Bita.
to dobrze gra bardzo dobrze.
Ej, help, bo ja muszę cofać.
Nie wstydź się i tak.
Ej, nie krzycz go! No nie krzycz go!
Dobra, był, by, good job, good job, good job, good job.
K S, ale to był K S.
Mówiłem, że ten, że ten...
Tak.
Kolorowy.
Dobra akcja była, teraz wracamy na topa.
Nie, nie, nie!
A wyobrażasz sobie, że to kolorowy vlog? To zajebiście.
Ej, help!
E, wuwują ładnie.
Dobra, ja sobie miniony pozbieram.
Dobrze.
Ja cię. Ja teraz.
Ja tutaj spuszuję trochę, trochę na midzie.
Dobra.
Coś.
No więc co nie działa?
Oh.
Okej, idę po tłuczek. Ym.
No idź stąd, idioto.
Jace dobrze, y, Sunny raczej, y, przepraszam. Y, ten. Y, puszuje wieżę, ale go później Master G zaatakował.
I aż
Dobra, i polecę tak.
No dobra.
pomogę.
Nie, nie, to, to, to był, kurde, gang taki, że się zaraz posikam, nie?
Ej, cofnij się, cofnij się, to ci po, y, pomogę.
Nie cofnę się.
Dobra, ja pomogę tutaj, żeby
Jestem zwycięzcą.
Ale chodzi, cofnij się tak, że
Master...
What the fuck?
właśnie koło bliżej wieży.
Ej, Lux, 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 nie. Early game, angry game.
Ej, niech tu właśnie, dzięki.
Nie, ja gram zawsze defensywnie na początku.
No wiem.
O, nie będzie miłe.
O!
Dobrze.
Ju, dobrze.
Dobra, no bardzo dobrze.
Haha, ale Anivia, kurde, dostała.
Anivia ma taki jakby ten, słaby pancerz.
Wiem, pasywę, o to chodzi? No pasywę ma wkurzającą. Ciekawe, czy ma teraz naładowaną.
Tak, bardzo wkurzający.
Dobra.
Ej, dawać jajko, szybko, jajko! O.
Ju, jest dobrze.
Dobrze. Ja, ja, ja mam więcej... Patrz, pa, ej, Patryk, patrz na moje staty.
Yy, no, bardzo dobrze.
Tylko z asyst, sępię. Asystami.
No, sam pisze asystami. Ja też tak miałem przez chwilę.
O ja.
No, a później było...
Oj, Warwick zginął, Rusek.
Dobra.
Przykro.
I robimy. No i mam już dobry build. Dobra.
Ładnie się wbiłem z ulta.
Um.
U, pomoc.
Ej, dawaj, masz te...
O, o, pomóżcie mu, pomóżcie mu.
Ten, cofaj.
O, dobrze.
No.
Ten master drugi się nie wbije, bo...
Dobra, masz tego noob heala. Masz tego noob heala, co się... <laughs> Tak powiem.
Tak będzie musiał się wy... To, co mi dobił, tak.
Ultowałem, miałem killa.
Ej, weź.
Sorry, nie,
Uuu, nie trafiłaś.
Lux.
nie trafiłaś, jak ci zaraz...
Ale Lux, w kogo celowałaś?
<laughs>
Bo to było na serio dziwne. I
Nie, sorry, bo myszka się
Master, nie uciekniesz.
bardzo trudno było odczytać, co ty chciałaś zrobić.
zawiesiła, ja mastera celowałem. Ale mi się mie- myszka na chwilę zawiesiła, więc nie trafiłem.
O, dziękuję za farmę, ludzie.
Sywy.
Taj. Dobra. Ale pada. Pozdro z Warszawy.
Uuu. Dobra, to chodźcie tutaj na mida, bo jest Jax i Ashe ch- chętni do deda.
Johnny Hammer, baby.
Więc możemy ich scharasować.
Chętnie pobierzemy.
Ej, co lepiej kupić? Ostrze nieskończoności najpierw czy krwiopijca?
Kim ty grałeś?
Nocturnem.
Nocturnem. Lepiej zrób sobie Yy, ten. Krwiopijca.
No, spoko, wiedziałem.
No.
Wiedziałem, że tak będzie.
Chodźcie na mida.
No właśnie, idę, zamierzam.
Co ty? Mam farmę.
Dobra gra jest, no wszystko ładnie idzie na razie.
O, o.
Jest dwadzieścia na sześć. Bardzo ładnie.
No, good game.
Nowe staty.
No, ej, dobry masz damage.
Patryka, ty jakim programem chcesz to edytować?
Yy, mo, mo...
Tym, tym co ja ci poleciłem?
Tak, tak.
Windows Live Movie Maker.
Ej, chodź.
Ej, idź do mnie.
Chodź mi pomóc, szybko.
No dobry jest.
Jestem!
Ładny kill, dobrze.
Ja tu mam farmę.
Tak, ja muszę cofać.
Ale weźcie, ta Asha jest dziwna. Ult.
Jeśli coś Patryk, to ja cofam, bo nie dam rady go pokonać.
Ult bez nikogo bardzo głupio zrobiła. Według.
Czekajcie, Jax nie ma ze mną szans, tak powiem.
To jest masterem jesteś.
Tylko ja grę. Dym, dym, dym. Dobra.
Ej, Patryk, następny odcinek będzie gdzieś w poniedziałek, wtorek, co nie?
Ej, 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 Asze, Asze, no to było już takie.
Dobra, ja już kupię tego krwiopijca, jak zarobię te tysiąc trzysta.
Ale ta Asze znubi... Znaczy ja znubiłem, nie? Miałem taką szansę. Bym zdejwował tak ładnie. To by było dobre.
O, otóż widzowie,
Yy, dobra, proszę o pomoc.
Dzieło rtęciowe.
Tutaj jest master. Okej, master wbija. Po co ci Rabadon?
E, komu Rabadon?
Bo robię się eee.
Master Rabadon?
on idzie pod A P takie.
A, dobra, bo ty chcesz mi...
Oh my god. E, ale robi się... Ale nie robi się go full A P.
Ale on tak chce, on tak robi, żeby ich szybko,
Lol.
Ej, master nie tylko pod A D.
lepiej się...
Właśnie, to jest... Jak już robisz pod A P trochę, to też hybrydę trzeba robić, człowieku.
Nie, nie.
Nie taki poważny...
No, ale ja mu nie mówię, że, że ja jestem jego głosem, tylko po prostu mówię, bo on... Że, ale ja...
Okej, dobra, to y, czekajcie, bo tutaj ktoś wbija. U, ja będę pomagać w razie czego.
Oh my god.
I właśnie, drodzy widzowie,
Ej.
Kurde, słaby początek.
coś wam do zaproponować.
Dobry koniec.
W następnym odcinku będzie nowa nowość.
Uwaga, uwaga, kulka.
Jakbym się wbił z ulta, to bym trochę skarasował.
Mordekaiserem.
A, banan!
Aj! Wow,
Brawo.
O kurde, zaraz dead będzie.
Patryk.
Uuu, nie.
Aj, a ja chciałem przyjąć. Dobra, nie.
Kurde, niechcący się wbiłem z ulta w Aniwie.
Dobra, jest jeden.
Bez sensu to było. Chociaż killa miał. Dobra.
Ej, oni w ogóle mnie nie fokusują, co jest złe, bo jestem off-tankiem.
No właśnie, ty masz właśnie lodowy młot i to bardzo dobrze, bo
Dawajcie, ciśniemy ich!
Uciśniemy ich.
To już było głupie.
ładnie ich, ładnie ich zabiliście, to przyznam. Ładne kille mieliście.
Lol. Ej, ej, to, to...
Lol.
Ładne.
Duszek nam zabrał.
Weźcie, ile ja mam asyst. Patryk, spójrz na staty, zobacz, ile mam asyst.
No, dobre.
Lol.
jeden zero jedenaście. Coś tak będzie.
Ej, y, Lisz Blue?
Who knows?
E, Kto idzie na smoka?
Ej, Patryk!
E, dobra, zrobisz sam smoka.
Dobra, już sam sobie zrobię.
No ile tu klipów jest?
O, G G.
O!
G G.
No to dziękujemy widzowie.
Dobra, dzięki. Dobra, to było na tyle. Dziękuję, łatwa gra.
Dziękujemy.
No, z wami się...
Dziękujemy.
No, cześć.
Para.
Dzięki za oglądanie.